Witam serdecznie, Maciej Włudzik. Poranny jogging. No nie, <laughs> szósty lot treningowy. Szósty lot treningowy, tylko patrzymy, co tu jest za drapieżnik. A to duży jakiś chyba. Tam nie będzie nam przeszkadzał. No, za niecałe 5 minut puszczamy, czyli idziemy do kabinki. <coughs> Przygotować się. Wszystko już jest przygotowane praktycznie do puszczenia. Za chwilę je puścimy. Jest to szósty lot treningowy. Z tego miejsca przeważnie mieliśmy tu ostatni już zawsze lot treningowy, ale ze względu na te pogody, bo są okropne w tym roku, zrobimy jeszcze jeden trening w sobotę. 70 km tam Darżlubie, tam przy wiatrakach, u nas wszyscy to znają, chyba tam gdzieś staniemy. I na następny tydzień dwa loty konkursowe, czyli środa i sobota, 100 i 135. I później już następne dłuższe loty będą co tydzień, przeważnie w piątek. Finał będziemy planować między 7, 6 a 10, gdzieś między 6 a 10 września. Wszystko będzie zależało od pogody. Wszystko będzie zależało od pogody. <clears throat> Gołębi na kabince jest dużo, dużo więcej, bo jest ponad 1000, podejrzewam. Gdzie ten bury jest? Nie ma go. Jest ponad 1000, czyli sobie będą musiały trochę się rozciągać. Tak jak mówię, no pogoda nie jest wymarzona. Nie jest wymarzona. U nas jest niby ładnie, ale tu mówię, to jest takie odległości, a te pogody są całkiem inne. Ale mówię, ten rok jest bardzo pod tym względem kiepski. Jak nie pogody, to jastrzębie po prostu tak nas męczą w tym roku tam przy gołębniku. To nie jest do opisania. To jest codziennie są ataki, jeden albo dwa. No teraz wczoraj czy przedwczoraj tam też na fejsie pokazywałem wlazł do kolegi, zażarł gołębia. Kurde, no to jest, mówię, to do środka, do woliery sobie wskoczył. No niestety tak bywa. <clears throat> Sąsiedzi są tam bardzo okrutni. Zaraz straż gminną wszystko powiadomili, że biedny jastrząbek siedzi zamknięty. On tam sam wlazł, no. Czyli było go trzeba na wolność puścić. Nie była to jego ostatnia wieczerza, ale Był to, mówię, młody gołębiarz. On jeszcze w swoim życiu tym naszych gołębi tam umorduje. Dobra, tu jest wszystko otwarte. Tu jest też wszystko otwarte. Dzisiaj mówię, te klatki zawilgocone to wszystko jest, bo to w tej chwili cały czas, mówię, pada, jest wilgoć okropna, czyli tutaj będziemy musieli patrzeć, żeby się wszystko otworzyło dobrze. Dopchnąć. Dobra, zaraz startujemy. Tak jest. Ok. Ponad 1000 gołębi. Szósty trening. Zaczynamy. One wiedzą, o co chodzi. O, wszystko się otworzyło. Tu też na sukces. Sukces. O, jeszcze jakieś będą wyskakiwać. Mówię, niektóre tu pierwszy raz. No muszę iść w tamtą stronę. No jest brzydko, ale muszę sobie poradzić. Podnieść się do góry i tam polecieć. A tam jeszcze jakiś siedzi jeden. Dobra, zaraz go wygonimy. Ale. No, się wbił w jedną grupę. Tu pojedyncze sztuki jakieś odbiły. O, się rozciągają. Nie wiem, czy to widać. O, się rozciągnęły. Dwie grupki, nie, jeszcze cały czas jedna, ale O. No, teraz się dwie grupy zrobiły. Jedna idzie już na dom. Chyba. O. Druga tu. Nie, jeszcze zawracają. Dobra, do usłyszenia. Dobry lot. Jeszcze za daleko są.